Jeżeli czujesz się zmęczony po długim czasie przebywania w sztucznym świetle żarówek LED, jeżeli bolą Cię oczy i boli Cię głowa, kiedy musisz długo wpatrywać się w monitor w pracy, być może masz do czynienia z wysokim współczynnikiem migotania, czyli z efektem flickera, który negatywnie na Ciebie wpływa. Ja mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat, to jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat.pl, a także stacjonarnie w Poznaniu na ulicy Janickiego 25C przez LU7. Jeżeli doświadczacie właśnie takiego zmęczenia od sztucznych źródeł światła, albo planujecie zakup oświetlenia, albo chcecie dowiedzieć się czegoś, co wpłynie na jakość waszego życia, to oglądajcie dalej, opowiem Wam właśnie o współczynniku flickera, czyli efekcie migotania. Każde źródło światła, które jest LEDowe, posiada taki parametr. Producenci najczęściej w ogóle go nie podają, dlatego że konsumenci nie wiedzą, czego on dotyczy, a też dlatego, że ten parametr u nich jest wysoki, co jest negatywną cechą i mogłoby po prostu ludzi zniechęcić do zakupu. W uproszczeniu odbywa się to w ten sposób, że takie LEDowe źródło światła raz świeci jaśniej, a raz świeci ciemniej. To się odbywa bardzo szybko. Mamy taki efekt migotania i nasze oko, które rejestruje obraz w sposób ciągły, w ogóle tego nie zauważa, ale nasz mózg już to odbiera i dlatego po dłuższym czasie przebywania wśród światła takich kiepskich źródeł LEDowych możemy dosłownie odczuwać zmęczenie, bóle głowy, bóle oczu. Możemy mieć wrażenie, że jeszcze byśmy wysiedzieli przed tym komputerem, przed ekranem monitora, coś popracowali, ale dosłownie fizycznie nie jesteśmy w stanie. To jest właśnie efekt flickera i im on jest wyższy, tym większy jest ten współczynnik migotania, tym bardziej on może na nas oddziaływać. Jak to zweryfikować? No, możecie mieć oczywiście profesjonalne mierniki, dzięki którym dokładnie sobie ten efekt możecie zmierzyć, ale można też zastosować kamerę w telefonie, ponieważ kamera rejestruje obraz w sposób poklatkowy, a nie w sposób ciągły, tak jak ludzkie oko, więc nagrywając źródło światła, na przykład taką żarówkę, na ekranie telefonu zobaczycie takie fale, zobaczycie migotanie. Im tego będzie więcej, im to będzie szybsze, tym ten efekt będzie większy. Zwróćcie uwagę też na to, że jeżeli macie taką żarówkę LEDową albo na przykład lampę, ona będzie przykryta prawdopodobnie najczęściej takim mlecznym kloszem. Zaraz Wam to pokażę na filmiku. I ten klosz wpłynie na to, że to światło pod spodem się zleje. To nie znaczy, że tego efektu migotania nie będzie, tylko to znaczy, że wtedy już nawet kamera go nie zarejestruje. To, co możecie zrobić, no to ściągnąć sobie klosz z takiej żarówki i poświęcić jedną i nagrać sobie te diody, zobaczyć wtedy, czy ten efekt na kamerze widzicie. Jeżeli tak, no to wasz umysł też to widzi i to wpływa na wasze zmęczenie. Jeżeli nie, to gratuluję, macie dobre żarówki i takiego efektu nie widzicie, nie dostrzegacie i on na was nie ma żadnego wpływu. Pokażę Wam teraz, o czym mowa, jak przez kamerkę, nagrywając z telefonu komórkowego, zobaczyć, czy mamy do czynienia z wysokim współczynnikiem flickera. Zobaczcie, mam tutaj żarówkę LEDową G9, to jest odpowiednik żarówki halogenowej. Ona charakteryzuje się tym, że tutaj ma diody całkowicie widoczne, więc jeżeli ten efekt flickera ma miejsce, no to będziemy to świetnie widzieć. Na tym przykładzie tutaj mam żaróweczkę E27 z mleczną bańką. Ja tą bańkę sobie tu tak nożykiem dookoła naciąłem, dzięki temu mogę ją ściągnąć i zobaczcie, ona pod spodem też jest wyłożona takimi diodami i zobaczymy, czy tutaj ten efekt będzie widoczny. Jeżeli przykryjemy to sobie mlecznym kloszem, to na pewno nie będzie tego aż tak albo w ogóle widać na kamerze, a jeżeli go zdejmiemy, to z tych diod będzie też widoczne migotanie i tak czy inaczej nasz umysł to odbierze. Zobaczmy sobie najpierw na przykładzie tej żarówki G9. Tak naprawdę dopiero na takim mocnym zbliżeniu i wyłączeniu dodatkowych świateł możemy zaobserwować, z jakim efektem mamy do czynienia. To jest faktycznie bardzo tania żarówka LEDowa G9, z tego co pamiętam, ona kosztowała chyba poniżej 4 zł albo tam coś w okolicach tej kwoty, ale wyobraźcie sobie, że wasz mózg cały czas to odbiera. No nie jestem w stanie pomyśleć nawet o tym, gdyby nasze oko to widziało, jak niekomfortowe by było przebywanie w takim miejscu już po kilku minutach. Sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda, kiedy ten klosz nałożymy. No, tutaj akurat niewiele on daje. Też ten efekt jest widoczny, a zobaczymy sobie tą żarówkę E27. O, tutaj nie ma tego. To samo tyczy się na przykład monitorów. Jeżeli wybieracie tanie ekrany, no to poza innymi parametrami, które też na pewno będą niższe, to taki monitor nie będzie miał zabezpieczenia antyflickeringowego i już przy zakupie ekranów możecie sobie w danych technicznych przeczytać, że macie właśnie nie tylko na przykład filtr światła niebieskiego albo adaptacyjną jasność, ale właśnie zabezpieczenie antyflickeringowe. Przy źródłach światła, tak jak mówiłem na początku, rzadziej to jest podawane, ale też niektóre marki i tak to podają w naszym sklepie. Na przykład przy żarówkach Philips możecie sobie przeczytać, jaki to jest współczynnik migotania i z tego co pamiętam, tam producent podaje, że on jest na akceptowalnym poziomie, czyli nie będzie wywierał na Was wpływu.
Dodatkowo z takim zjawiskiem możecie mieć do czynienia przy lampach LEDowych, które są ściemnialne. To znaczy, że jeżeli jest tam zamontowany dimmer, który pozwala regulować natężenie światła, to kiedy robicie ciemniej albo jaśniej, ten efekt flickera może się zwiększać. Możecie szukać też firm, które mają zasilacze z zabezpieczeniem antyflickeringowym. Na przykład w naszej ofercie to są lampy Horse, gdzie producent jasno podaje, że te zasilacze są właśnie dostosowane do tego, żeby tego efektu migotania nie było. Jeżeli wybieracie tańsze źródła światła, czy to żarówki, czy lampy LEDowe, nie liczcie, no prawdopodobnie w ogóle, że taką informację gdziekolwiek znajdziecie. Jeżeli wybieracie już takie produkty ze średniej półki, to prawdopodobnie też tej informacji nie będzie, ale wtedy już możecie rozważyć zgłoszenie się do producenta, zapytanie, czy takie zabezpieczenia antyflickeringowe są na przykład na zasilaczu, czy na źródłach światła. Jeżeli chcecie wybrać żarówki danej firmy do domu albo, nie wiem, kupić szynoprzewody jednej marki, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście napisali do nas, czy bezpośrednio do producenta z zapytaniem, czy tam jakieś zabezpieczenia przeciwko migotaniu są. Jeżeli chodzi o dawne żarówki, o lampy żarowe, czy o lampy z takim żarnikiem wolframowym, z takimi pręcikami, które teraz są wycofane przez Unię Europejską, dlatego że one zużywały za dużo prądu w stosunku do tego, ile dawały światła, to jako ciekawostkę dodam, że tam takiego zjawiska nie było i często stykałem się z takimi miałem kontakt z takimi osobami, które przychodziły do nas do sklepu już teraz, kiedy te stare żarówki są wycofane i one pytały, czy mamy jeszcze właśnie jakieś stare żarówki, bo je te nowe światła LEDowe męczą. I wtedy zastanawiałem się, czy faktycznie tak jest, że te żarówki LEDowe negatywnie na nie wpływają, czy to są jakieś starsze osoby, które powiedzmy nie chcą się na te LEDy przestawić i szukają sobie jakiegoś wytłumaczenia, że jest to w pewien sposób ich fanaberia i okazuje się, że zupełnie nie, a jeżeli zestawicie to z tym, że często takie osoby kupują źródła światła w takich dostępnych sklepach, jak na przykład, nie wiem, gdzieś w Biedronce możecie kupić, czy w jakichś marketach budowlanych, gdzie one są bardzo tanie, no to macie gwarancję, że tam po prostu leci ten flickering jak stroboskop i zwłaszcza jeżeli spędzacie dużo czasu w domu, jeżeli wieczorem siedzicie przy świetle sztucznym, no to totalnie to będzie na Was oddziaływać, więc wiedzcie, że jest taki parametr. Jeżeli chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej na ten temat, wejdźcie na naszą stronę na bloga lampomat.pl/blog. Tam pośród kategorii wybierzcie sobie parametry lamp. I tam przeczytacie właśnie o flickeringu, przeczytacie, jakie tam są miary.
Zobaczycie, dlaczego ludzkie oko tego obrazu nie rejestruje, a dlaczego kamera go widzi. Przeczytacie też o innych parametrach, na przykład o efekcie stroboskopu, czy przeczytacie o takim nurcie Human Centric Lighting, czyli oświetlenie skierowane na komfort życia ludzkiego, dopasowane do rytmu dobowego człowieka, które zmienia barwę światła, zmienia jego natężenie w zależności od naszego trybu, w zależności od pory dnia, czyli coś, na co mało, mam wrażenie, zwracamy uwagi, a co mocno na nas wpływa i wydaje mi się, że jeżeli jesteśmy na etapie, że aranżujemy te lampy do swojego domu, jeżeli kupujemy źródła światła, to fajnie by było zwrócić na to uwagę, żeby poza aspektem wizualnym też zapewnić sobie taki komfort życia po prostu i no, wydając nawet, nie wiem, 15 czy 20 zł więcej na jedną żarówkę, mieć gwarancję tego, że możemy efektywniej spędzić nasz czas pracy, że głowa nas nie będzie boleć po 5 godzinach, tylko spokojnie będziemy mogli sobie siedzieć 8, kupując droższy monitor z zabezpieczeniem antyflickeringowym, efektywniej wykorzystamy swój czas przy pracy. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten krótki filmik. Mam nadzieję, że ten efekt flickeringowy może nie do końca wyjaśniłem, ale gdzieś tam zasiałem takie ziarenko, że już wiecie, że coś takiego jest. Jeżeli to jest temat, który Was interesuje, jeżeli czujecie, że to na Was wpływa, no to macie teraz jakby taki pierwszy kroczek zrobiony. Możecie dalej drążyć, doczytywać, sprawdzać sobie te parametry. Zostawcie proszę łapkę w górę. Dzięki temu ten filmik dotrze do szerszego grona odbiorców, więcej osób będzie mogło skorzystać, a dla nas to też będzie jasny sygnał co do tego, że takie mało znane parametry lamp, że ten nurt oświetlenia współgrającego z rytmem życia człowieka to jest coś, co Was interesuje i zrobimy kolejne filmiki na ten temat, takie właśnie proste, wprowadzające Was delikatnie do danego zagadnienia i popychające do dalszego poszukiwania. Oczywiście niezmiennie zachęcam do subskrybowania naszego kanału, a jeżeli interesuje Was oświetlenie, szynoprzewody, lampy punktowe, taśmy LED lub inne produkty, wpadajcie do naszego sklepu, który jest w Poznaniu na ulicy Janickiego 25C przez LU7, albo wchodźcie na naszą stronkę, która jest pod adresem lampomat.pl. Pytania oczywiście zostawiajcie w komentarzach, możecie też dzwonić, możecie wysyłać maile, ja na te pytania wszystkie odpowiem. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i do zobaczenia na kolejnych filmikach.